Komplet sto procent wszystkich teamów, uczestników. Witamy bardzo serdecznie Was wszystkich w imieniu własnym, trójki sędziowskiej, właścicieli i Tomka Chliba. Tomek jeszcze chciałby dwa zdania na temat sponsorów powiedzieć.
Chcielibyśmy podziękować przede wszystkim sponsorom e, nagród rzeczowych, czyli Przemkowi Bździuchowi, e, sklep karpiowy kropka p l, e, e, firmie Crazy Carp i Imperial Bites oraz Aler Aqua.
O nagrodach na pewno wiele czytaliście, nie będę już wymieniał jakie nagrody, a na pewno na cenne nagrody Was czekają, ale to dopiero w niedzielę. Myślę, żeby Was już dłużej nie trzymać, już jesteście na tyle napojeni i najedzeni, że już tylko tam czekacie, żeby rozbić wszystkie stanowiska i w końcu zamoczyć te kije na swoich stanowiskach i wyciągać te wszystkie wielkie sztuki. A przypominam, że ci wszyscy, którzy śledzili nas czy na Facebooku, w internecie, bądź co bądź byli tutaj, wiedzą, że poza sezonem było zarybiane łowisko i to nie raz. Dobrze mówię? Tak więc na pewno czekają Was niespodzianki w łowisku i mam nadzieję, że te wszystkie niespodzianki zostaną wyłowione.
Jest, jest taka pani Tosia. Jest taka pani Tosia, którą tak dosyć fajnie e, nazwaliście. Przydałoby się, żeby teraz ktoś ją złowił. Pani Tosia waży sobie tam parę kilo. Sprawdzimy, ile rzeczywiście teraz waży i mam nadzieję, że wy to e, sprawdzicie. Ryba jest ważo-, e, ważona powyżej dziesięciu kilogramów. Taka informacja od organizatorów. E, z ważnych jeszcze informacji będziemy, e, trójka sędziowska będzie e, do waszej dyspozycji przez cały, cały czas, dwadzieścia cztery godziny na dobę. I nie karmimy, nie zanęcamy sędziów. Oni muszą być sprawni przez cały czas. Gdyby była... Dobrze. I macie wszyscy telefony do właścicieli, czy do Kazimierza, czy do Krzysztofa i dzwonicie do nich. Jeżeli macie rybę powyżej dziesięciu kilogramów, telefon, a my, a my zatrzymujecie w workach, a my wszyscy, e, któryś z, z trójki będzie e, zaraz e, ważył. Żeby ryba się nie męczyła, żebyście wy też tam w tych worków za, moc, za długo nie trzymali tej ryby.
Amurów oczywiście nie przetrzymujemy w ogóle. E, Dzwonimy do właścicieli e, zaraz po złowieniu, e, bez względu na czas. Czyli czy to będzie pierwsza, druga, trzecia w nocy. E, Informujemy o tym i zaraz ktoś przybędzie, e, żeby zważyć tą rybę.
Losujesz. Nie patrzy. Wcale bym się nie zdziwił. Numer osiemnaście. Rafale, losujemy stanowisko. Dobrze, jeden pięć. Numer pięć, five. Stanowisko numer trzynaście. W tym roku nie będzie trzynastki. Numer jedenaście. Orłowski, panie Przemku, e, proszę, wylosujemy numer stanowiska. Seven. Losuj, losuj stanowisko. Stanowisko numer cztery. Jest stanowisko numer cztery? Numer dziewięć. siedemnaście.
Już się nie zawodzę na stanowisku, żebyś wiedział. Mam wyjebane.
Numer dziewięć. Oczywiście.
Numer trzy.
Tam kemp... Siódemka to jest tak przed tym jeziorkiem, czyli żadnego kempingu. Nie, tam są kurwa schody.
Numer dwadzieścia jeden.
Wiesz,
Jest nasz operator.
Dajcie napiszę na Dajcie napiszę Tosia. Razy trzy. Tam chuj, po, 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 po.
dwadzieścia dwa. dwadzieścia dwa.
Dwójka. Dwójka.
Jedynka. piętnaście. Numer piętnaście. Ojciec ma lepszą rękę. Numer dwanaście. Numer dwa. Teraz Kuba, weź tu ładnie zamiksuj. Tak jest, tu losujesz stanowisko. E, numer czternaście. Szesnastka. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Tutaj, tutaj. Numer dziesięć. Numer dwadzieścia.
Jak mam łapać, to łapię
Ostatni. Nie, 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 nie jest ostatni.
Dobra, jedziemy. Siema, siema, witajcie, drużyna łowców. Zgodnie z planem jesteśmy na Jarosławkach. Środa, niedziela, zawody. Oho! Jakiś linek pociąga. Jakieś piki są, no łapiemy od godziny. Powoli się rozbijamy. Jestem, tak jak mówiłem, z Przemkiem. No, pierwsze wrażenie było bardzo słabe, jak losowaliśmy tutaj końcówkę samą. No nie wiem, ja tu nigdy nie łowiłem. Nie były tu jakieś tam efekty. Mają ci, co łowią. Chcieli się zamieniać, ale, ale zostaliśmy tutaj. No będziemy walczyć parę dni łapania, także miejmy nadzieję, że i do nas jakieś karpie przypłyną. Zobaczcie sobie, jak stanowisko wygląda. To jest Buda czterdzieści jeden. Tak na siedemdziesięciu metrach postawiłem markera. Tam zanęciłem. Tutaj namioty. No mówię, no tak nie za bardzo mi się podoba, bo jesteśmy przy drodze. Pewnie będą nam tutaj jeździć, przeszkadzać, ale, ale może nie będą. Jest Przemek. Przemek się rozkłada. Pozytywnie nastawiony jak zawsze. <clears throat> Tutaj, tutaj jego wędki. <clears throat> Jedna tam dziesięć metrów od brzegu rzucona. Pod krzaczek. A druga trochę bliżej próbuje tutaj w zanęconym. Także czekamy, aż coś podejdzie i do ryby.
Dwie godziny łapania. Tfu, dwa dni łapania. Jarosławki, pierwsza ryba zawodów. Gratulacje. Dobra robota.
Co tam, Przemo, powiesz, łowcu ryby?
Że zjemy jajecznicę i będziemy łapać.
No tak. Dwie doby minęły, jedna rybka, tak? Dzisiaj rano jedna spinka. Dwa spławy widziane, także mega optymistycznie.
Nastawienie jest dobre.
Mega optymistycznie. Obok sąsiedzi właśnie pierwszą też wyciągnęli, także no miejmy nadzieję, że coś w końcu zaczniemy do, dołapywać, bo no, nuda przez dwa dni była, nie? Tyle. O!
No dobra, drużyna łowców, ryba numer dwa. To sama godzina, to samo miejsce, to sama przynęta. Jutro damy tam cztery kije. Karp ma dziesięć dwieście po zważeniu, więc szanse pięćdziesiąt pięćdziesiąt, że się zaliczą. Jak, jak przyjdą, zanim przyjdą sędziowie, to już może być po, po dwieście. Proszę bardzo, bo nabity brzuch ma strasznie. I tyle.
Trema, kurwa. Kurwa, kurwa.
Dzień dobry, nazywam się Michał i nie piję od siedmiu lat.
O, kurwa pana, tam to kurwa tak, to kurwa, kurwa, może być.
Przepraszam, śmiało, nie mam problemu.
Ej, pokażę,
Mogę tak to robić, kurwa.
Ty, mogę zatańczyć na rurce piątej, kurwa.
pokażę Marcina.
No i po dwieście, kurwa.
Wiesz, tu wydajecie i tańczę, kurwa, na rurce.
Ej. Pokażemy Marcina sztukę, jaką złapał. Nie to. Nie to. O! Ale paluchy wystawił. Dawaj, jako Marcin pociągnął. Widzicie? Panie Przemku, co pan powie?
Czte- Cztery dni męczarni za nami.
Na, tema- na temat zawodów? Jestem wcale nie jestem rozczarowany po tym stanowisku, które wylosowaliśmy.
No nie, no myśleliśmy, że nawet z tego coś się uda podziałać, ale no naprzeciwko chyba też cztery stanowiska z jedną rybą. Praktycznie cała ryba się spławiała przez całe zawody na środku i wszystkie stanowiska pięknie połapały na środku. No. U nas jakieś tam pojedyncze sztuki przepływały, jakieś tam spinki były. Dwie się Przemkowi udało złapać. No ale mówię, jeszcze blisko tego łowiska nieprofesjonalnego byliśmy, także też trochę dokładali nam. Zestawy mieliśmy na krzak, ale cały czas coś tam przejeżdżał, przechodził. Piwo, krzyki, także no w nocy były z tego brania, ale, ale w dzień cisza. Także teraz pójdziemy na oficjalne zakończenie. Te, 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 te. I tyle. Jedziemy dalej za dwa tygodnie pewnie gdzieś.
Jeszcze raz wielkie brawa. Miejsce szóste to jest y, łączna waga sto dwadzieścia kilo osiemdziesiąt pięć, Radosław Kasperski i Przemysław Bździuch.
Like an Olympian.
Ja bym prosił, żeby y, ci wszyscy zwycięzcy y, jeszcze chwilę zostali po, po rozdaniu nagród. Mamy jeszcze tam parę pytań do nich. Dobrze, miejsce piąte to jest stanowisko dziewiętnaście.
Stuart Chorążek and Smith, mister Smith!
Goście z Anglii.
Smith England.
Nie ma jak polskie, polskie amury i karpie.
Złowili największego amura, siedemnaście i pół kilo.
Największy amur i najwięcej amurów. Miejsce czwarte, sto trzydzieści jeden kilo i trzydzieści pięć. Marek Matynia i Michał Orłowski. Team Imperial Bites.
You had a lot of fish. Nice. Very nice.
No i dobrze, to co tygryski lubią najbardziej, czyli wchodzimy na już e, <clears throat> zasadnicze podium. Miejsce trzecie, dwieście siedemdziesiąt kilo i dziewięćdziesiąt deko należy do Marek i Kacper Stępień.
Tak, tak. Nie mógł zdobyć na najmłodszego uczestnika, to musiał skoczyć na podium. Nie?
Presja była duża. Jeszcze raz wielkie brawa. Panie Marku, panie Marku, chodźcie jeszcze.
Jak nie chcecie, to
Miejsce trzecie również tutaj nagroda pieniężna.
Nagroda pieniężna, nie? Czek. Proszę bardzo.
I oczywiście tydzień wejścia za darmo.
A, halo, halo, halo.
Halo, jeszcze. Apelet.
O.
Jeszcze są ten i...
Sponsorem tych nagród jest Alerakła.
Jeszcze dla was, panowie.
A jeszcze Marcin.
Marcin jeszcze będzie miał. Dobrze. Drugie miejsce. dwieście osiemdziesiąt osiem kilo i sześćdziesiąt pięć. Marcin i Kamila Chmielewscy. Marcin, odbierzesz jeszcze dodatkową nagrodę.
Teraz musisz zabrać się cztery.
Nie wiem, jak to zrobić, ale cztery wiadra, tak?
Tak, bo Alerakła ufundował też e, nagrodę dla e, naj, łowcy największej ryby.
I jeszcze koperta. Nagroda pieniężna trzy tysiące złotych. Ja bym prosił wszystkich zwycięzców, jeszcze raz przypominam, zostajemy jeszcze chwilę, pamiątkowe zdjęcie.
To nagroda tygodniowa, Marcin, nagroda tygodniowa.
Tak, dostajesz za drugie miejsce i za największą rybę. Pokurcujesz sobie trochę. No i uwaga, pierwsze miejsce. A tu niespodzianka. Pierwsze miejsce to jest trzysta trzydzieści pięć kilo i dziewięćdziesiąt pięć.
Ładny wynik.
Należy do Pajdak Dawid i Danielczyk Hubert. Wielkie, wielkie brawa. Ja nie wiem, czy oni to udźwigną, bo ich ręce bolą od ciągania tych ryb.
Japonko podjedziemy.
Pierwsze miejsce dla was jeszcze oczywiście worki i nagroda pieniężna siedem tysięcy złotych.
Brawo! Brawo! Worki jeszcze macie.
Zapomnieliście o workach, o Alerakła, no i oczywiście o tym, że dzięki wygranej startujecie w Mistrzostwach Polski karpiarzy.
My, my, my to skosztujemy ten, ten wyjazd, nie to opłatę tam, nie?
Wrzesień, Dębowa. Tak. Tak.
To jest fredki.